Myślę, że jest bardzo dużo rzeczy, nad którymi musimy jeszcze popracować. Nad wspólną komunikacją, nad zachęceniem osób, żeby do tych rad rodziców wstępowali, ale do tego jest klucz właśnie komunikacja, dobre komunikaty, partnerstwo. I wtedy dopiero możemy coś zrobić. Myślę, że będziemy dalej współpracować. Będziemy po prostu poprzez forum rodziców będziemy się komunikować też z rodzicami, żeby wspólnie po prostu ten dialog w tej szkole zaistniał. Ja bardzo przepraszam już prelegentów, że tak bardzo po prostu ten czas gonimy, ale do piętnastej godziny mamy tutaj salę i dlatego później Państwa zapraszamy na stoliki eksperckie, więc wszystko to, co nie zostanie tu powiedziane, będzie można dopytać w momencie, kiedy się spotkamy. A teraz poproszę Gosię o przedstawienie naszego kolejnego prelegenta.
Witam bardzo serdecznie. Przypadło mi w udziale dzisiaj wielka przyjemność, przypada mi w udziale przyjemność przedstawienia pani dyrektor Zespołu Szkolno-Przedszkolnego numer jedenaście w Krakowie przy ulicy Aleksandry. Pani dyrektor kieruje szkołą, która jest szkołą przyjazną dziecku. W swojej wizji mówi o tym, że jest to szkoła, która kształtuje wychowanka w oparciu przede wszystkim o szacunek dla drugiego człowieka. Myślę, że to będzie takie piękne zwieńczenie naszej dzisiejszej, dzisiejszych wystąpień tutaj, ponieważ komunikacja rodzic, nauczyciel, uczeń wymaga szacunku, więc bardzo serdecznie powitamy tutaj panią, poprosimy o przedstawienie dobrych praktyk z punktu widzenia dyrektora i prezentacja nosi tytuł Nauczyciel i rodzic, współpraca, przepraszam, rozwój dziecka, komunikacja uczeń, rodzic, nauczyciel, szkoła w praktycznym działaniu.
Drodzy Państwo, spróbuję troszeczkę rozładować atmosferę i powiem króciuteńko, że wszystko ważne o komunikacji zostało powiedziane bardzo pięknie przez pana Aleksandra, przez Państwa rodziców, przez Panią z Rady Rodziców. Ja nie będę się powtarzać, ewentualnie coś dopowiem, ale jestem dyrektorem dużej placówki w szkole na normalnym, dużym osiedlu. Jest nas czterdzieści oddziałów, więc współpracuję z rodzicami, z Radą Rodziców. Zawsze jest ich czterdzieści na spotkaniu. I chciałabym powiedzieć, że komunikacja należy do rzeczy najtrudniejszych, bo to, musi, to jest współdziałanie dwóch stron. Czasami jednostki, kiedy jesteśmy z rodzicem tête-à-tête, czasami grupy, czasami większej grupy, a czasami tej grupy dużej rzeszy rodziców, którzy ciągle coś od nas chcą. My tak y, możemy postrzegać po, po jednej stronie, ale z drugiej strony, jak powiemy, jak popatrzymy na tych rodziców jako rodzice, bo ja też jestem rodzicem, no to y, zdajemy sobie z tego sprawę, że mają do tego prawo. W związku z tym y, w komunikacji, w tej współpracy Bardzo duży czynnik, który wpływa na to, jest czynnik wewnętrzny, czyli jak, jakim jesteśmy ludźmi, ile mamy w sobie empatii, czasu, czy potrafimy spojrzeć człowiekowi w oczy i znaleźć dla niego czas, zrozumieć jego sytuację i rozmawiać. I to jest ogromna umiejętność. I drugi czynnik zewnętrzny, czyli ten rodzic, który żyje w różnym środowisku, rodzic, który ma różne aspiracje, różne wykształcenie, który ma różne oczekiwania, czy znajduje się w tym świecie, albo umie się odnaleźć, albo umie odnaleźć pomoc w tym świecie, w którym my funkcjonujemy. Ja przedstawię rozwój dziecka w kontekście funkcjonowania w placówce oświatowej, praktykę dobrej komunikacji w szkole na zasadach współpracy, którą oferujemy jako nauczyciele, pedagodzy, ale też również administracja, która pracuje w szkole, która, pracownicy, którzy mają na co dzień dziecko w szkole i, i też dbają o jego bezpieczeństwo, rodzice oczywiście i środowisko, drodzy Państwo, które jest bardzo ważne, w, aby umiejętnie wykorzystywać to środowisko, w którym funkcjonujemy, ponieważ tam w tym środowisku pracują rodzice, żyją rodzice i oni też bardzo dużo ma- mogą nam pomóc, wspomóc w tej pracy dydaktyczno-wychowawczej. Zespół szkolno-przedszkolny to jest przedszkole, szkoła podstawowa na dwóch etapach i w ubiegłym roku dołączyło do nas gimnazjum. Więc, drodzy Państwo, czterdzieści oddziałów, tysiąc dzieci, stu trzydziestu pracowników, więc w związku z tym komunikacja, drodzy Państwo, jest bardzo ważna. I powiem Państwu, że w tym roku ta komunikacja po przyjęciu gimnazjum była dla mnie najważniejsza, ponieważ ci rodzice, którzy jak gdyby weszli w funkcjonowanie szkoły podstawowej z różnymi pretensjami, niedogodnościami, mieli bardzo dużo pretensji i y, chcieli uzyskać dużo informacji, a trzeba było temu sprostać, ponieważ nie chcieliśmy robić żadnych barier, stawiać żadnych barier. Chcieliśmy, żeby te dzieci weszły w normalny sposób w, w, w edukację na, równi, na równej płaszczyźnie z wszystkimi y, uczniami, byli dobrze traktowani i trzeba było tym rodzicom to udowodnić. Czy nam to się udało? Mam nadzieję, że tak. Czy wszyscy będą zadowoleni za tydzień, kiedy dostaną świadectwa? Tego nie wiem. Chciałabym, żeby tak było, ale nie wiem, czy nam się to do końca udało. Na pewno wyciągniemy wnioski, jesteśmy po ewaluacji i również w tej ewaluacji brali udział rodzice. Zaraz Państwu powiem, w jaki sposób. Ale jeszcze jest fajna rzecz taka, że komunikacja i zaangażowanie tych rodziców na, eta- na etapie przedszkolnym jest zupełnie inna, na etapie jeden trzy jest zupełnie inna, cztery siedem inna, w gimnazjum jeszcze inna. I tutaj można bardzo dużo fajnych, pozytywnych wniosków wyciągnąć, uczyć się, ale jeżeli mamy dobrą komunikację, dobrą organizację pracy na etapie przedszkola, szkoły podstawowej, to dzieci starsze w klasach siódmych i ósmych, oni zastąpią świetnie rodziców. Oni są nauczeni i mają zielone światło od rodziców, w związku z tym oni już sami aktywnie angażują się w proces dydaktyczny, w proces edukacyjny, mogą nam świetnie pomagać i dawać też fajne wnioski do pracy na przyszłość. Ja tylko odniosę się do tego, co pan Aleksander mówił i rodzice tutaj przedstawiali. Zasada jasnej informacji. Oczywiście do dyrektor jest odpowiedzialny za placówkę w każdym y, słowa tego znaczeniu, ale jeżeli mamy jasny przekaz w, w kierunku do rodziców, taki przekaz musi być bardzo jasny w, w kierunku do nauczycieli, wszystkich pracowników i taki przekaz musi być również do uczniów. Czyli to jest takie koło, które y, gdzieś się zamyka, jeżeli ta informacja jest, y, jeżeli rodzic przychodzi do szkoły i dyrektor, a potem nauczyciele na zebraniach w mniejszych gronie mówią, y, czego mogą się, y, czego rodzice mogą oczekiwać od szkoły. Jeżeli y, jest to gdzieś tam w tych dokumentach, które obowiązują w szkole i ci rodzice zapoznają się, aczkolwiek to jest trudno, ponieważ statut, który y, dzisiaj jest to już nie broszura, tylko robi się z tego książeczka, to drodzy Państwo, nikt tego nie czyta. W związku z tym trzeba się zastanowić, w jaki sposób dotrzeć do tych rodziców, żeby ten, te zasady, które są ujęte w statucie szkoły albo w innych dokumentach, żeby one w jakiś sposób były przetwarzane, zrozumiane i gdzieś funkcjonowały, żeby później ta zasada oceniana z przedmiotu czy ocena z, zachow- ocena z zachowania była na tyle jasna i komunikatywna dla rodzica, żeby on nie przychodził z pretensją, tylko ewentualnie z propozycją, co należałoby zmienić, żeby jednak to gdzieś tam nie stawiało barier czy dla rodzica, czy dla samego ucznia. Albo też możemy zapytać ucznia, jeżeli jest on w starszej klasie. Jeżeli mamy jasną informację, mamy pozytywną motywację. Jeżeli mamy motywację, życzliwość i dużo wzajemności z, z drugiej strony. Jeżeli my jesteśmy, mamy czas, jesteśmy, mamy dużo zrozumienia, otwartości, jeżeli wysłuchamy jedną i drugą stronę, żeby nie zaplątać się w tym trójkącie, o którym Państwo mówicie, to musimy wysłuchać jako dyrektorzy jedną stronę, drugą stronę i poszukać kompromisu. Jeżeli rodzic przychodzi do gabinetu dyrektora, to rodzic powinien wyjść usatysfakcjonowany, czyli musimy poszukać jakiejś, jakiegoś zielonego światełka, żeby temu rodzicowi dać nadzieję, że jest z tego wyjście. Ale tak samo, jeżeli nauczyciel y, przyjdzie ta, z taką prośbą albo będzie jakiś duży problem do rozwiązania, to też powinniśmy wysłuchać i też starać się wyjść z tej sytuacji tak, żeby ten nauczyciel czuł, że ma wsparcie u swojego dyrektora, czy ma wsparcie w tym gronie, w którym pracuje. I to jest trudne, ponieważ tutaj dużo obiektywizmu musi znaleźć w sobie dyrektor, który musi zbadać całą sytuację, żeby obie strony dostały odpowiedź, a, do, a przede wszystkim, żeby nie ucierpiało na tym dziecko, albo to dziecko nie było w jakiś sposób pokrzywdzone. Zasada partnerstwa i dobrej relacji między partnerami, czyli wszyscy, cała szkoła, dyrektor, nauczyciele, pracownicy administracyjni, a przede wszystkim dzieci, którzy uczestniczą w procesie edukacyjnym i żebyśmy o nich nie zapomnieli, to oni przychodzą do szkoły. Szkoła jest dla dzieci. Szko- szkoła, w szkole dziecko powinno mieć nie tylko dobrą opiekę, ale y, powinno się kształcić, powinno y, rozwijać swoje umiejętności i my, dorośli, oceniamy je po stopniach. Ja też jestem rodzicem, w związku z tym oceniamy y, te, te umiejętności po stopniach. To, to co Pan powiedział, że y, czy jest możliwość, żeby stopnie zniknęły z, ze szkoły, to jest proces bardzo długi i to jest mentalnie zmiana nie tylko u nauczycieli, co będzie trudne, ale przede wszystkim też u rodziców, co też będzie bardzo trudne i to jest proces, do które, który musi po, połączyć wiele aspektów, żeby to się zaczęło i on na pewno będzie długo, długotrwały. Ale wtedy byśmy też zrozumieli, że mamy oceniać postępy dzieci, najmniejsze postępy. Jeżeli nie jestem dobry z matematyki, to może jestem świetnym organizatorem i na tym zebraniu najbliższym, kiedy ja mam problem, bo Jasiu ma y, dwójkę z matematyki, jak to powiem rodzicowi, który ma aspiracje, to może warto też mieć argumenty, ale Jasiek jest świetnym organizatorem, on się świetnie tutaj zorganizował takie czy inne spotkanie, czy y, przedstawienie teatralne. W związku z tym, jeżeli w ten sposób będziemy oceniać dzie- dzieci, będziemy mieć też mnóstwo argumentów w kierunku do rodziców, którzy, i rodzice też będą umieli ocenić to dziecko pod kątem tych umiejętności, które gdzieś tam ma albo wrodzone, albo rozwijają się, albo żebyśmy pozwolili rozwijać te umiejętności, które, które gdzieś tam y, się pokazały i iskierka nam y, tutaj y, zaiskrzyła. Dobra komunikacja to współpraca, już nie będę się po, y, powtarzać. Drodzy Państwo, ta dobra komunikacja, ona jest oparta w naszych dokument, dokumentach szkolnych. Statut, misja szkoły, wizja szkoły, praca, koncepcja pracy, konwencja praw dziecka, ona co, co roku powinna być y, y, stale przypominana, żeby dziecko wiedziało, że nie tylko ma prawa i obowiązki, ale że szkoła ma wspomagać jego rozwój, że to dziecko po szkole podstawowej ma wyjść z mocnym kręgosłupem, gdzie te zasady będą oparte, pozwolą mu dobrze funkcjonować w życiu społecznym. Program profilaktyczny i wychowawczy, inne dokumenty, które tworzymy dla własnych potrzeb.
I te dobre praktyki, drodzy Państwo, szkoła jest dla dzieci. To dziecko ma prawo głosu i to, dzie- to temu dziecku powinniśmy też oddać głos. To jest niebieski fotel, inicjatywa w szkole. Co miesiąc spotykamy się na niebieskim fotelu, czyli fotel dyrektorski oddajemy dzieciom i dzieci zabierają głos w różnych sprawach, w kwestiach organizacyjnych, w kwestiach ocen, w kwestiach niesprawiedliwości, poczucia niesprawiedliwości. Oczywiście przygotowujemy się do tego spotkania, ponieważ i samorząd uczniowski, który wcześniej przedstawia klasom, uczniom jakiś program działania, to też jak gdyby wynika ze strony dzieci. Mamy skrzynkę pytań, smutków, radości. W związku z tym na tym fotelu wszystko jest omawiane. Gimnazjaliści w tym roku próbowali przeforsować ten fotel w formie takich pretensji, że nagle stali się członkami szkoły podstawowej, że czegoś się im tam zakazuje, że muszą nosić jednolity strój. Ale bardzo szybko, kiedy my zaczęliśmy pracować z nimi warsztatami, warsztatowo docenili to, że ten fotel jest po to, żeby oni też mogli się wypowiedzieć w swojej kwestii. Zaczęli doceniać i też już nie pytają o... Nie, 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 nie mówią tylko o pretensjach, ale zaczynają pytać, w jaki sposób mogą zaangażować się właśnie w te działania yy, szkolne. Bardzo fajna inicjatywa, polecam bardzo serdecznie, ponieważ tutaj to jest, dziecko ma głos, dziecko zabiera głos od tego yy, najmłodszego w pierwszej klasie do klasy gimnazjalnej, czy tam do klasy ósmej. Polecam bardzo serdecznie, ponieważ to jest ten czas, kiedy dzieci mówią, a my dorośli słuchamy. Święto szkoły w każdej szkole, ale inicjatywa znowu, kiedy rodzice się angażują, przygotowują, wiedzą, jest zaplanowane, jest omówione nie tylko na Radzie Rodziców, ale i w klasach. To jest w każdej szkole, więc żadna nowość. Sprawdzian po klasie szóstej. W tym roku pisaliśmy sprawdzian w klasach gimnazjalnych. Wspaniała inicjatywa, każdy się pyta, ale po co? Po co nas ktoś będzie y, sprawdzał? To nie jest sprawdzian dla rodziców ich wiedzy. To jest sprawdz-, sprawdzian, kiedy rodzice przychodzą i wiedzą, z czym, albo dowiadują się, z czym zmaga się ich dziecko na sprawdzianie. Czy jest przygotowane, czy dobrze gospodaruje czasem, w czym należy mu pomóc. Jeżeli w czwartej, w piątej klasie miało problem z matematyką, w siódmej czy z ułamkami, to rodzic wtedy wie, że nie ruszy dalej zadania. W związku z tym zawsze go robimy w listopadzie, żeby mieć czas jeszcze do tego, żeby coś zrobić, żeby sobie pomóc. Nikt nie sprawdza, nie stawia ocen. Wszyscy nauczyciele w gotowości, żeby wspólnie tam rozwiązywać z dzieckiem, z uczniem zadanie. Proszę Państwa, frekwencja zawsze nam dopisuje, także polecam też bardzo fajne, trudne, ale bardzo fajne i rodzice bardzo potem są zadowoleni.
World Cafe. Co, co roku w czerwcu podsumowanie pracy dydaktyczno-wychowawczej wspólnie z rodzicami, z uczniami. Wszyscy zasiadamy do problemów, które chcemy omówić. Wychodzą też te, to jest inicjatywa też Rady Rodziców, kiedy coś się nie sprawdziło, kiedy coś wywołało jakiś, jakąś burzę, trzeba być otwartym na krytykę. Ja jako dyrektor, ponieważ tam są zawsze pozytywy, negatywy, ale też co możemy, jak to możemy usprawnić, co możemy zrobić, żeby było jeszcze lepiej. W związku z tym tutaj rodzice nie mogą powiedzieć, że nie mieli prawa głosu. Jak najbardziej. Mają, mogą przyjść nie tylko po jednej osobie z klasy, bo ja, ja mam dużą szkołę, więc, więc to jest czterdziestu rodziców, czterdziestu, czterdzieści, czterdzieści dzieciaków i jeszcze wszyscy nauczyciele. W związku z tym tu już Państwo musicie sami rozwiązać, po ilu rodziców z klasy. Ale też bardzo fajnie, ponieważ tak, rodzice mogą się wypowiedzieć po całorocznej pracy i wnioski do następnej pracy, do planów w następnym roku. Festyn rodzinny, ale tematyczny, drodzy Państwo. Nie bawimy się, nie pieczemy tylko kiełbasek, nie pijemy soków yy, czy orężady, ale robimy coś wspólnie dzieci, z dziećmi albo oglądamy ich umiejętności, które w ciągu roku gdzieś tam y, pracowały na te umiejętności, albo y, tematycznie rodzice przygotowują i wspólnie się też y, bawią, poznają i też y, jest to takie spotkanie integracyjne. Spotkania integracyjne w różnym okresie szkoły. Tematycznie mamy, obowiązkowe mamy dwa razy w, w roku, na początku roku szkolnego, kiedy zaczynamy w sierpniu, spotykają się rodzice z nauczycielem, żeby się lepiej poznać, porozmawiać, niekoniecznie o ocenach, ale o sobie, o, o, o tym, o, o dzieciach. Często dzieci przygotowują też to spotkania i na koniec roku jest to właśnie festyn rodzinny. Dzień Bohatera Książkowego od trzech lat, drodzy Państwo, fantastyczna inicjatywa, ale to my się też musimy przebrać. Dyrektor się przebiera, pracownicy administracyjni się przebierają, dzieci się przebierają, przebieramy się w swoich bohaterów książkowych, promujemy książkę, promujemy czytelnictwo, bawimy się w swoim środowisku, idziemy do y, policji, do strażaków, rozdajemy książki paniom w mięsnym y, i idziemy wielką gromadą, promujemy książkę, dzielimy się tą książką, robimy te książki, robimy zakładki yy, i edukacyjnie, i naprawdę yy, zabawowo, bardzo fajne. Nie kosztuje nic, a bardzo wciąga i, yy, i rodzice też bardzo się chętnie udzielają. Projekt Czego mogę się nauczyć od Ciebie, mamo, tato, to nasi rodzice prowadzą warsztaty dla swoich dzieci w klasie. Każdy rodzic wykonuje jakiś zawód, nieważne czy to jest ratownik medyczny, czy to jest pan, który profesor na uniwersytecie, ale jest to hydraulik, który przyniesie wielką skrzynkę z narzędziami i on, on jest najwspanialszym przykładem zawodu dla, dla, dla tych dzieci i uczymy szacunku też do różnych zawodów, niekoniecznie do tych, którzy, które gdzieś tam mają magistra na, na początku swojego nazwiska. Dzieciaki sadzeniaki to jest też inicjatywa rodziców, dbamy o dobre środowisko, w związku z tym sadzimy wspólnie z rodzicami kwiaty. Współpraca z Fundacją McDonalda, czyli robimy coś dla innych, uczymy się takiego nie tyle współczucia, ale takiego dobrego serca i tutaj rodzice też bardzo nam pomagają. Chcemy, chcemy, chcemy być razem z innymi i chcemy dać cząstkę siebie innym. Co dwa lata organizujemy z Fundacji McDonalda taki ambulans, który ma dwa gabinety lekarskie i dla społeczności dzielnicy dwunastej badamy siedemdziesiąt, siedemdziesiąt sześć dzieci pod kątem nowotwora. Dzieci są badane w wieku od trzech do sześciu miesięcy. Rodzice się tego boją, drodzy Państwo, my też się tego baliśmy, ale już praktyka dwu, dwukrotnie żeśmy to zrobili i pokazała nam, że jednak zaczynamy dbać o swoje zdrowie, zaczynamy o tym mówić i zaczynamy zwracać też uwagę na aspekty zdrowotne w środowisku, w którym żyjemy. Zdrowe żywienie, czy takie rzeczy małe, które możemy poruszyć w środowisku, możemy się nimi zająć, a to jest duża inicjatywa. Oczywiście ambulans kosztuje, szukamy sponsora, w związku z tym też jest to też współdziałanie w środowisku. Już kończę. Akcja krwiodawstwa to też przy okazji z festynu. Zawsze każdy festyn jest tematyczny. Coś musimy y, zrobić, coś musimy dać od siebie, żeby on miał sens i żeby był jeszcze lepszy w przyszłym roku. Y, to tak samo jest festyn, y, Edukacja Globalna, to projekty takie jak każde w szkole. Wolontariat europejski, drodzy Państwo, sześciu wolontariuszy z, z różnych krajów, którzy motywują też dzieci do nauki języka angielskiego, do y, bycia otwartym na y, kulturę, tradycję, historię y, innych, innych krajów. W związku z tym uczymy się tutaj tolerancji. Imprezy środowiskowe, które się odbywają, z różnych, akurat mieliśmy tutaj otwarcie całego kompleksu sportowego. I drodzy Państwo, wykorzystajmy to środowisko, w którym funkcjonujemy. Nie ma gotowej recepty na dobrą współpracę. Ona, świat się tak zmieni, tak, tak, tak pędzi, że ta komunikacja tak naprawdę w dużej wierze, mierze należy, zależy od nas. Jeżeli ja akurat jestem dyrektorem w, dużej, w dużym mieście, w duży, na dużym osiedlu, ale też jest duża szkoła, w związku z tym ta komunikacja jest bardzo, bardzo różna, ale wykorzystujemy wszystkie instytucje, które są blisko nas, wszystkich współpracowników, którzy pozwalają nam, którzy nam pomagają w tej komunikacji, bo, bo sama szkoła i środowisko szkolne nie wystarczy. Korzystajmy z, z pomocy specjalistów, z psychologów, pedagogów, osoby, które mogą służyć dobrą radą, dobrym pomysłem, ponieważ to też jest takie otwarcie się na, na to, że ktoś wchodzi do naszej placówki szkoły, daje dobry pomysł, my go realizujemy i sprzedajemy go innym. Przez to też się komunikujemy i ta komunikacja jest raczej pozytywna, dobra i rodzice też to, to widzą, że jesteśmy otwarci. No tu są wszyscy partnerzy międzynarodowi, ponieważ współpracujemy, rozwijamy się pod kątem wymian. W związku z tym też bierzemy pod uwagę, że to też wpływa pozytywnie na komunikację między nami, rodzicami, ponieważ dzieci się w jakiś sposób tam rozwijają, podnoszą swoje kompetencje w różny sposób. Dziękuję bardzo.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Pani Dyrektor za takie podsumowanie, za dobre praktyki, bo z tego wynika, że bardzo dużo rzeczy się udaje. A teraz zanim jeszcze oddamy Pani Barbarze Woszczynie głos, żeby zamknąć tą naszą dzisiejszą konferencję, zapraszając też na stoliki eksperckie, proszę Państwa, chciałam powiedzieć o jednej rzeczy. W imieniu swoim, Pani Ewy Poholeckiej, Pani Reni Flis, Pani Małgosi Górskiej, Pani Małgosi Mosu, wszystkich pracowników Specjalistycznej Poradni dla Dzieci z Niepowodzeniami Edukacyjnymi, wszystkich pracowników Specjalistycznej Poradni dla Dzieci Wczesnej Pomocy Psychologicznej, ponieważ Basia kończy kadencję jako dyrektor Krakowskiego Ośrodka Terapii. Jest to dzisiaj ostatnia konferencja, którą z nami współprowadzi. Chcieliśmy bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, Basiu, podziękować Ci za wszystkie konferencje, które z nami zrobiłaś, za Twoją y, mądrość, potęgę i siłę po prostu współpracy i to, co włożyłaś przez tyle lat, piętnaście lat będąc dyrektorem Specjalistycznej Poradni Krakowski Ośrodek Terapii, wspaniałej placówki, która stoi tym wspaniałym dyrektorem, przede wszystkim tym wspaniałym dyrektorem. Dlatego Ci dzisiaj dziękujemy. Ja wiem, że stawiam Cię w strasznie trudnej sytuacji, że masz zakończyć tę konferencję. Przyjmij od nas te kwiaty i podziękowania i nie puścimy Cię. Będziesz z nami cały czas współpracowała, będziesz z nami dalej organizowała te konferencje, bo jest to Twój żywioł i Twoje serce oddajesz zawsze temu. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, nie spodziewałam się, jest mi bardzo, bardzo miło i, i jestem zaszczycona. Proszę Państwa, myślę, że relacje, jakie ja z Państwem, z zespołami, z wieloma osobami miałam, to jest też zwrotna dla mnie siła, którą dostałam od Państwa, od nauczycieli, dyrektorów, wielu placówek. Proszę Państwa, ja ze swoją głową umówiłam się, żeby pójść na emeryturę, ale mam duży poziom lęku i myślę, że to, że jeszcze mam dużo w sobie otwartości i gotowości, pozwoli mi być z Państwem, wspierać Państwa w różnych rolach. Zawsze jestem osobą otwartą, ale myślę sobie tak, że relacja rodzic, nauczyciel i dziecko to jest coś, co jest po stronie naszej, po stronie odpowiedzialności, roli i e, oby tych trójkątów konfliktowych było jak najmniej, ale optymizmu, proszę Państwa, życzliwości i wzajemnej empatii, tego wszystkiego życzmy sobie nawzajem. Bardzo Państwu dziękuję za wytrwałość, za to, że Państwo bez przerwy byliście cały czas z nami, za tą cudowną atmosferę, którą Państwo stworzyliście i za ten dla mnie końcowy akcent. Zapraszam Państwa na taką naprawdę miłą atmosferę podczas konsumpcji, którą przygotowaliśmy dla Państwa w sali kupieckiej i naprawdę szalonych, spokojnych wakacji, życzliwych ludzi, dobrych rodziców, nie takich, jakich często trudno nam jest pokonać i naprawdę jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki.
Proszę Państwa, ja jeszcze muszę tutaj się podziękować Renacie Śliw, której tutaj dzisiaj z nami nie ma, ale ponieważ Renia się naprawdę bardzo rozchorowała, Renata była motorem do, tej, do przygotowania tej całej konferencji.
Bardzo dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękujemy Reni. Ja bardzo serdecznie dziękuję wszystkim moim pracownikom i pracownikom poradni y, specjalistycznych za udział, ale moi pracownicy są tutaj wszyscy, więc szczególnie im naprawdę dziękuję za współorganizację tej konferencji. Słuchajcie, naprawdę idziemy do sali kupieckiej, częstujcie się i stoliki eksperckie. Dziękujemy Wam bardzo, bardzo dziękujemy, wspaniałych wakacji.